Każdy, kto wsiada do tego auta, zastanawia się, co to takiego jest. A to nic innego jak uchwyt na telefon, który działa w taki sposób. Tu naciskam, tu się otwiera, tu z automatu się blokuje. Jeżeli chcę to obrócić, to naciskam ten przycisk, pyk, to się obraca, już mogę na przykład odpalić sobie mapki, aby mieć w takiej pozycji. Jeżeli chcę wrócić, to normalnie naciskam, pyk, znowu wraca do pozycji pionowej. A jeżeli chcę otworzyć, no to znów się otwiera, wyjmuje i to się samoczynnie blokuje. A, no i co najlepsze, tutaj jest również wbudowana indukcja. A to, co podoba mi się najbardziej w tym uchwycie, to to, jak on się trzyma. Bo mamy tutaj takie trzy nóżki, dwie u góry i jedna wchodzi do kratki. I spójrzcie na to, to jest tak mocno tutaj przywarte, że nie ma szans, aby to odpadło na jakichś dziurach. No spójrzcie, ja próbuję to jakoś wyrwać nawet lekko i nie ma opcji. Powiem wam, że ja dawno nie znalazłem tak fajnego uchwytu na telefon i codziennie z niego korzystam. Najlepsze jest to, że kupiłem go w okazyjnej cenie, także jeśli również chcielibyście sobie sprawić taki uchwyt do auta, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, a ja wyślę wam link do oficjalnego sklepu.